Cześć, przedstaw się, powiedz, skąd jesteś.
Nazywam się Patrycja Pietrzykowska, jestem z Kluczborka w województwie opolskim.
Czym zajmujesz się na co dzień poza zumbą? Praca, hobby?
Jestem nauczycielem języka angielskiego w szkole podstawowej, a oprócz zumby prowadzę też zajęcia Zdrowy Kręgosłup.
Jak rozpoczęła się twoja przygoda z zumbą? Kiedy to dokładnie było?
Moja przygoda z zumbą zaczęła się jeszcze, jak chodziłam do szkoły średniej. Chodziłam na zajęcia do pobliskiego klubu i tutaj ciekawostka, chodziłam razem z Karoliną Berezowską, bo razem chodziłyśmy do tej samej klasy, więc razem poszłyśmy na jedne z pierwszych zajęć i tak myślę, że się zaszczepiłam w tym. Kilka lat później zostałam instruktorem właśnie. To był 2013 rok, 1 czerwca, także niedawno świętowałam też 12-lecie.
No, gratuluję. Jak wyglądały twoje pierwsze zajęcia?
Pierwsze zajęcia były bardzo standardowe, czyli wyglądały od A do Z tak, jak zajęcia Zumba Fitness powinny wyglądać. Myślę, że ciekawsze były drugie zajęcia, ponieważ panie, które uczęszczały na te zajęcia, były przerażone po pierwszych zajęciach, że one tego nie załapią i że to jest dla nich za trudne. I zaproponowały takie rozwiązanie, żebyśmy na kolejnych zajęciach dwa razy przetańczyły jakby te same choreografie. I faktycznie tak zrobiłyśmy, ale to były pierwsze i ostatnie zajęcia, które tak poprowadziłam. <laughs>
Nieźle. Gdzie aktualnie prowadzisz zajęcia?
Zajęcia aktualnie prowadzę w Kluczborku, czyli w miejscowości, w której mieszkam. Są to dwa fitness kluby, Fitness Kotłownia i Fitness Klub Family Point. Także w tych dwóch miejscach możecie do mnie wpadać.
No, dziękuję, dziękuję. <laughs> Kuszące. Powiedz mi, czy masz jakiś swój ulubiony rytm?
Myślę, że na przestrzeni lat to się trochę zmieniało. W tym momencie jest to zdecydowanie afro, ale bardzo mnie ciągnie też do takiej muzyki R&B i hip-hop, więc te rytmy też gdzieś tam lubię i ostatnio też belly dance bardzo mnie interesuje i w tym kierunku chciałabym gdzieś tam pójść.
A jest jakiś, za którym nie przepadasz?
Myślę, że wspomniana tutaj Quebradita już podczas tych wywiadów <laughs> wielokrotnie. <laughs> Nie jest to rytm, jest to bardzo fajny rytm radosny, natomiast niezbyt często można go spotkać na moich zajęciach i myślę, że samba jest też takim rytmem, w którym nie do końca chyba sobie radzę, myślę, i muszę nad tym popracować i on też niezbyt często jest u mnie na zajęciach.
Bardzo fajny. A jaki jest twój ulubiony kawałek aktualnie?
Kto mnie obserwuje w social mediach, ten wie, że uwielbiam Chrisa Browna, więc myślę, że Residuals i też We, ale takim all-time favorite to będzie Ciara Like a Boy.
Wow, okej, super. A ile godzin w tygodniu prowadzisz zajęć?
W normalnym, że tak powiem, roku szkolnym to jest 7 godzin zajęć w tygodniu. Teraz w okresie wakacji jest tych godzin troszkę mniej, ze względu na to, że odpadły mi godziny zajęć Zumba Kids. Natomiast normalnie jest to 7 godzin. To są nie tylko zajęcia Zumby, ale też właśnie zajęcia Zdrowy Kręgosłup i Zumba Kids.
A lubisz krzyczeć na swoich zajęciach? Jakieś ua, ua, coś w tym stylu?
<laughs> Tak, moje panie lubią ułać, lubią krzyczeć. Szczerze powiem, że to też zależy trochę od grup, bo są takie grupy, które nie do końca to lubią. Natomiast większość moich grup jak najbardziej zarówno na zajęciach, jak i na eventach to te krzyczące panie w tłumie. <laughs>
Takie ciekawe pytanie, które każdemu zadaję. Czy lepsza jest łatwa choreografia, którą wszyscy od razu ogarną, czy taka troszeczkę bardziej ambitna, do której nauczenia się każdy potrzebuje chwilki czasu?
Myślę, że skłaniam się bardziej ku tej drugiej opcji, w tym momencie bynajmniej, w którym jestem. Natomiast uważam, że gdzieś tam zarówno na zajęciach, jak i na eventach trzeba zachować balans i dać też uczestnikom trochę takiego wytchnienia i typowego fanu. Natomiast myślę, że wolę te bardziej ambitne choreografie.
Fajnie. Dzięki czemu jesteś taką instruktorką, jaką jesteś, jak dotarłaś do tego momentu?
Myślę, że na to składają się dwie rzeczy, czyli praca nad sobą, udział w warsztatach, w jamach, w różnego tego typu wydarzeniach, ale myślę, że też trzeba spotkać na swojej drodze ludzi, którzy cię trochę czasami popchną w pewne miejsca. I ja miałam takie szczęście, że po tak naprawdę wielu latach bycia instruktorem, bo po jakichś 8-9 dopiero, kiedy zaczęłam jeździć na eventy i zaczęłam poznawać ludzi i gdzieś tam zaczęłam prowadzić też podczas eventów.
W jaki sposób rozwijasz swoje umiejętności, podnosisz swój poziom?
Myślę, że tak jak już wspomniałam, to są przede wszystkim jamy, które są organizowane dla instruktorów i bardzo zachęcam do udziału w nich, ale też zawsze staram się brać udział w warsztatach, które są prowadzone przez instruktorów, czy tych zaproszonych z zagranicy, czy przez naszych instruktorów, bo uważam, że każdy z instruktorów ma coś fajnego do pokazania, coś, czego można się od niego nauczyć.
Co czujesz, gdy prowadzisz swoje zajęcia? Czym one są dla ciebie?
W związku z tym, że pracuję w szkole, to jest to dla mnie taki moment oddechu i takiego odpoczynku psychicznego zdecydowanie. Więc uwielbiam tą część dnia, w której mam zajęcia, uwielbiam spotykać się z tymi ludźmi, zawsze staram się, żeby to nie tylko byli uczestnicy zajęć, ale też ktoś więcej dla mnie, więc tworzymy taką rodzinkę, tworzymy grupę koleżeńską, przyjaciół. Także dla mnie jest to odskocznia na pewno taka.
Jakie emocje teraz wywołuje u ciebie wejście na scenę?
Jest już trochę lepiej niż było wcześniej, jeśli chodzi o stres na pewno. Zawsze gdzieś tam towarzyszy, ale myślę, że teraz to już taki bardziej mobilizujący stres niż paraliżujący.
Największe zumbowe inspiracje. Kto jest twoim idolem, mentorem, kogo śledzisz najbardziej w social mediach?
Zdecydowanie Mizuki. Jeśli chodzi o technikę, dla mnie jest to guru w tym momencie. Natomiast uwielbiam też Arisę, uwielbiam Anię Marczenko, także te osoby lubię najbardziej obserwować.
Co dla ciebie oznacza bycie dobrym instruktorem zumby?
I tutaj znowu myślę, że to są dwie rzeczy, czyli pierwsza to jest doskonalenie siebie jako instruktora pod takim technicznym względem. Natomiast uważam też, że instruktor zajęć Zumba Fitness to musi być też osoba, która potrafi tworzyć grupy, tworzyć takie środowisko koleżeńskie i zrzeszać troszkę tych ludzi ku sobie, bo myślę, że to jest ważny aspekt tych zajęć, żeby to nie były tylko zajęcia, na które przychodzimy, wychodzimy, tylko zajęcia fitnessowe, ale żeby ci ludzie czuli się tam jak w grupie przyjaciół, więc myślę, że to też jest ważny aspekt.
Czy tańczyłaś coś wcześniej przed zumbą?
Jako mała dziewczynka tak, w Domu Kultury, jak pewnie większość instruktorów w moim mieście tańczyłam. Natomiast później miałam długą, długą przerwę, bo grałam w siatkówkę i dopiero tak naprawdę, kiedy pojawiła się Zumba, to gdzieś ten taniec wrócił.
Czy prowadzisz jakieś inne zajęcia poza zumbą?
Prowadzę zajęcia Zumba Kids i prowadzę zajęcia Zdrowy Kręgosłup.
Okej. A czy prowadzisz jakieś warsztaty? Czy nie kusiło cię, by takie poprowadzić?
Szczerze mówiąc, na ten moment nie myślałam za dużo na ten temat. Myślę, że mamy już dużo instruktorów w Polsce, od których można się fajnych rzeczy nauczyć. Tak jak mówiłam, gdzieś tam ciągnie mnie do tego rytmu belly dance, natomiast na ten moment myślę, że to nie jest dobry czas, żebym prowadziła warsztaty. <laughs>
Okej. Skąd bierzesz choreografię?
Większość choreografii tworzę sama, natomiast korzystam też z tych, szczególnie tych, których nauczyliśmy się podczas jamów, czasami również z tych dostępnych dla instruktorów w ramach zinu.
Skąd czerpiesz energię?
Skąd czerpię energię? <laughs> Ze snu. Myślę, że w tym wieku zdecydowanie <laughs> dbam o sen i widzę to po sobie po prostu, że to jest taka składowa, jeżeli ją zaniedbam, to jest ciężko.
Oj tam, oj tam. No właśnie, to już wchodzimy na kolejne pytanie tak naprawdę. W jaki sposób dbasz o swoją kondycję, o swoje ciało? Siłownia, treningi, dieta, coś.
Przy tej ilości zajęć w tygodniu i przy mojej pracy nie mogę sobie za dużo pozwolić na jakieś dodatkowe rzeczy, aczkolwiek staram się 2 razy w tygodniu być na siłowni, żeby zrobić trening wzmacniający. Czasem to wychodzi, czasem nie, więc nie zawsze się udaje. Dbam o dietę zdecydowanie. Kto mnie zna, wie, że uwielbiam słodycze i to jest taka Trudna, trudna rzecz dla mnie, trudny temat, natomiast jeśli chodzi o takie posiłki w ciągu dnia, to one są bardzo dobrze zbilansowane, natomiast gdzieś tam te słodycze wchodzą niestety i nad tym muszę pracować.
Czy masz jakieś swoje marzenie instruktorskie?
Moim marzeniem instruktorskim na pewno jest udział w Zinconie. Jeszcze nigdy nie byłam na konwencji, a bardzo chciałabym. I myślę, że takie drugie to udział też w jakimś z rejsów organizowanych, bo wiem, że na pewno jest to świetna zabawa. Także takie dwa wyjazdowe marzenia.
Opowiedz coś o imprezach, które sama organizujesz.
Więc do niedawna organizowałam raz w roku charytatywne maratony Zumba Fitness. Z racji tego, że pracuję w szkole integracyjnej razem z moją koleżanką Olą, organizowałyśmy takie wydarzenia, żeby zbierać pieniążki na jedno z dzieci z naszej szkoły, żeby tak realnie je wspomóc. Prowadziłam również takie mini masterclassy w jednym z fitness klubów, w których pracuję. I myślę, że ta forma bardziej mi się podoba. Myślę też, że ze względu na to, że tych eventów jest już tak dużo w naszym kraju, takie mniejsze eventy jest na pewno łatwiej zorganizować, o czym doskonale wiesz. I jest przy tym mniej stresu, więc myślę, że te mniejsze eventy właśnie to jest to, przy czym w tym momencie zostanę.
Super. Bardzo Ci dziękuję za ten wywiad.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
<laughs>